Bo chcieliśmy taki element artystyczny wprowadzić na to miejsce, bo cieszymy się, że Bydgoszcz to miejsce zaakceptowała, turystom też się podoba, bo przechodzą wycieczki, robią sobie tutaj zdjęcia, więc wydaje mi się, że połączenie takiego biznesu, może nie plus sztuka, takie połączenie zawsze dobrze, bo oprócz takiego normalnych naszych potrzeb bytowych potrzebujemy jeszcze kontaktu ze sztuką. Miasto już ileś lat temu zaczęło ten kontakt z naszym tutaj artystą, panem Kędziorą, i jest to symbol miasta. Tak jak nasza Spichrze, tak jest teraz przechodzący przez rzekę. On był trochę samotny.
1, start! Jeszcze, jeszcze, jeszcze! Udało się! Brawo!
Gratuluję tej otwartości, tej skromności, a jednocześnie skuteczności w tym działaniu. Na najwyższym zawsze poziomie. Przyniosłem drobny prezent, nie mogę za długo, bo radni mnie będą ściągać. Przyniosłem mapę Bydgoszczy, centrum Bydgoszczy z 1000, no to nie jest mapa oryginalna, od razu powiem, bo tu nie dostałbym, ale w Miejskiej Pracowni Urbanistycznej są bardzo ciekawe mapy. I właśnie fragment tej mapy z 1890 roku, jak wyglądało nasze centrum, jak wyglądała ulica Jatki, jak obiekty istniejące wówczas i nieistniejące na tej mapie są zaznaczone i pozwolę sobie przekazać. Prusacy dbali mocno o dokumentację, więc w języku niemieckim, ale pozwolę sobie ją przekazać. Niech służy nam wszystkim.